Wiesz, że w Polsce co roku ginie dziesiątki tysięcy rowerów? Większość nigdy nie wraca do właściciela. Dlatego Kryptonite oferuje nie tylko solidne zapięcia, ale też coś wyjątkowego. Program A T P O. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Polsce skradziono ponad dziesięć tysięcy rowerów. Coraz częściej są to drogie modele, również elektryczne, a ich wartość? Nierzadko kilkanaście tysięcy złotych. Złodzieje nie mają problemu, żeby je sprzedać i zniknąć bez śladu. Do kradzieży dochodzi wszędzie: pod biurem, uczelnią, na wakacjach czy w garażu. Możesz mieć świetny zamek, ale jeśli złodziej jest zdeterminowany, nawet on może nie wystarczyć. I właśnie wtedy przydaje się A T P O. A T P O, czyli Anti-Theft Protection Offer, to program ochrony przed kradzieżą. Jeśli Twój rower zostanie skradziony mimo użycia zapięcia Kryptonite, możesz odzyskać pieniądze. Program działa w wielu krajach, także w Polsce, i obejmuje również e-bajki. Ile można odzyskać? Kwota zwrotu zależy od poziomu zabezpieczenia Twojego zapięcia. Najmocniejsze modele to nawet cztery i pół tysiąca euro, czyli prawie dwadzieścia tysięcy złotych w zależności od aktualnego kursu. Wystarczy, że zarejestrujesz swoje zabezpieczenie i rower online. Proces rejestracji jest szybki i prosty, a najwyższej jakości zabezpieczenie wraz z programem ochrony przed kradzieżą to kompleksowe rozwiązanie Twojego problemu. A T P O czyni z zabezpieczeń Kryptonite produkt kompletny. Oferujemy coś, czego nie ma żaden konkurent. Na rejestrację masz trzydzieści dni od dnia zakupu zapięcia. Potrzebujesz do tego numer klucza, numer ramy, zdjęcia roweru i wszystkie dowody zakupu. Jeśli masz rower używany lub customowy, to żaden problem, wystarczy wycena z serwisu. Wchodzisz na stronę, wypełniasz formularz i gotowe. Przyjrzyjmy się dokładnie tabeli opłat.
Niezależnie od poziomu zabezpieczenia, A T P O kosztuje niecałe trzydzieści pięć dolarów na rok i niecałe pięćdziesiąt pięć dolarów na dwa lata. Tyle co dobra pizza.
Jeśli dojdzie do kradzieży, zgłoś to na policję. Zrób zdjęcia, zbierz dokumenty i wypełnij formularz na stronie Kryptonite. Proces jest prosty, a pomoc realna. Musisz jednak udowodnić prawidłowe użycie zabezpieczenia. Dlatego pamiętaj o zasadach skutecznego zabezpieczenia roweru. Upewnij się, że miejsce, w którym zostawiasz rower, obejmuje jakiś monitoring lub po prostu wykonaj zdjęcie, zanim zostawisz swój sprzęt. A T P O to nie tylko zwrot pieniędzy, to dodatkowa warstwa ochrony. Kup zapięcie Kryptonite i zagwarantuj sobie spokój i poczucie pewności, że Twój ukochany rower jest bezpieczny. Zarejestruj się na kryptonite lock kropka com ukośnik A T P O i bądź o krok przed złodziejami.